Deadpool i Spider-Man we wspólnym filmie, Netflix z karą od UOKIK, nowy film ze świata Gwiezdnych Wojen i spin-off Wiedźmina z tragicznymi opiniami, to i wiele, wiele więcej już w dzisiejszym materiale. W jednym z niedawnych wywiadów Ridley Scott, twórca filmowego Obcego, stwierdził, że jest jak najbardziej zainteresowany powrotem do tego świata i chciałby nakręcić prequel skupiający się na wydarzeniach dziejących się przed filmami, które już znamy. Idąc za tropem Prometeusza i Covenanta. I kurczę, nie wiem, patrząc na ostatnie filmy Scotta i bardzo dobre przyjęcie niedawnego Alien Romulus, może lepiej, żeby serią zajęli się twórcy ze świeżym spojrzeniem. Co myślicie? Koniecznie dajcie znać na dole w komentarzach. Dajcie też znać, czy czekaliście może na Mortal Kombat 2, bo jeśli tak, no to mam dla was złe wieści. Kinowa premiera nowego Mortala została przesunięta aż na 15 maja 2026 roku z października tego roku. Co jest trochę dziwne, bo dostawaliśmy już coraz więcej materiałów promocyjnych, a w tym nowe fotki z planu, ale według New Line Cinema przesunięcie premiery na lato może pozytywnie wpłynąć na przyjęcie filmu oraz na zarobek i da nieco więcej czasu fanom na zapoznanie się z trailerami i tak dalej, i tak dalej. No cóż, te dodatkowe 6 miesięcy pewnie standardowo minie jak tydzień, także nie ma tragedii. A jeżeli czekaliście na Batmana, no to nie musicie, bo jest on już teraz wśród nas. A konkretnie na Florydzie, gdzie to mężczyzna przebrany w piżamę człowieka nietoperza powstrzymał złodzieja przed kradzieżą jego własnego samochodu. A jako że był to wieczór i kładł się już spać, postanowił nie przebierać się ze swojej piżamy. I nie dość, że go powstrzymał, to jeszcze unieruchomił i dostarczył go w ręce policji, która przyjechała na miejsce zdarzenia nieco później. No cóż, jak widać, nie każdy superbohater nosi pelerynę, niektórzy ratują świat w piżamach. A już teraz z 10% zniżką przy użyciu kodu DAFUQ możecie zgarnąć produkty HOLY, czyli rewolucji w świecie energetyków i soft drinków, który jest partnerem dzisiejszego odcinka. Znajdziecie tam m.in. takie oto starter sety, w których mamy po 14 saszetek z 7 różnymi smakami do przetestowania, tak żebyście mogli wybrać swój ulubiony. No a jak już wybierzecie, to czekają na Was większe puchy, które mają w sobie aż 50 porcji danego napoju. Wtedy półlitrowa porcja wychodzi po jakieś 3 zł, czyli no mega tanio porównując z konkurencją. HOLY to ciekawa i lepsza alternatywa, która zawiera zero cukru, witaminy, mało kalorii i nutropy, czyli związki poprawiające pamięć, koncentrację i motywację. Wystarczy wsypać, zalać wodą, opcjonalnie dodać lodu, wymieszać i gotowe. Do wyboru macie całą masę smaków, a jeśli nie sięgacie po energetyki, to spokojnie, są też linie Ice Tea czy Holy Hydration, czyli napoje nawadniające oraz nowość milkshake'i do zmieszania z ulubionym mlekiem. Zachęcam do przetestowania, no i oczywiście do skorzystania z kodu zniżkowego, który widzicie teraz na ekranie. UOKiK z kolei, czyli Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumentów, u nas w Polsce postanowił przyjrzeć się Netflixowi, który to w zeszłym roku zaczął nagle pobierać od nas więcej pieniędzy za abonament w sierpniu 2024. Mogliście nawet tego nie zauważyć, bo zmiana ta nastąpiła trochę po cichu i właśnie tym zainteresował się UOKiK. Trochę późno, no ale cóż, bierzemy co dają. Gigant streamingowy tłumaczył się, że jak najbardziej informował użytkowników o zmianach mailami i komunikatami przy logowaniu, a brak reakcji traktował jako akceptację nowych warunków. Urząd uznał jednak, że taki sposób działania może być podstawą do zmiany umowy i jak podkreślają urzędnicy, klient musi wyraźnie wyrazić zgodę i samo milczenie nie wystarcza. W świecie Star Wars póki co panowała cisza, ale ta sytuacja powoli się zmienia. Otóż dostaliśmy pierwszą fotkę z planu zupełnie nowego projektu. Mowa tu konkretnie o filmie Star Wars Starfighter, za którego powstanie odpowiada Lucasfilm. Widzimy na nim parę głównych bohaterów, czyli Flynna Greya i Ryana Goslinga, co z pewnością będzie ciekawym nabytkiem w świecie Gwiezdnych Wojen. Dowiedzieliśmy się też jednocześnie, że do obsady dołączyła m.in. Amy Adams, Aaron Pierre, Mia Goth czy Matt Smith. Także jak widać, najwyraźniej twórcy liczą tutaj na duży hit, angażując w projekt tyle znanych twarzy. Reżyserem został tutaj Shawn Levy, twórca niedawnego Deadpool i Wolverine, także póki co całość zapowiada się nieco luźniej. W końcu rola główna trafiła w ręce Goslinga i to nie może być przypadek. Jednak to, co mnie martwi, to pozycja scenarzysty, którą objął Jonathan Tropper, twórca na przykład projektu Adam dla Netflixa, który był mega, mega przeciętną produkcją. Zresztą no, reżyserował go też Shawn Levy, także ja póki co podchodzę do tego mocno sceptycznie. Fabuła jest jeszcze trzymana w tajemnicy, wiadomo jedynie, że akcja ma się rozgrywać na 5 lat po wydarzeniach z filmu Skywalker Odrodzenie. Premiera jest zaplanowana na 28 maja 2027 roku. Mamy też trzy ciekawe informacje na temat obsadzenia głównych ról w filmach. Na pierwszym miejscu mamy dość dziwny koncept, bo mowa tutaj o filmie The Wizard of the Kremlin, gdzie zobaczymy oczywiście Władimira Putina, w którego wcieli się, uwaga, Jude Law. Trzeba przyznać, że po charakteryzacji wygląda to nawet nawet. Obok niego w obsadzie znaleźli się także Paul Dano, Alicia Vikander, Jeffrey Wright czy Zach Galifianakis. Na drugim miejscu mamy nowe wydanie Człowieka z blizną. Tym razem w rolę główną wcielił się Danny Ramirez, który również będzie pełnił tutaj funkcję producenta. Stwierdził on, że w planach jest zmodernizowanie i zaadaptowanie tej opowieści w taki sposób, aby pasowała do dzisiejszych realiów. I trzecim strzelonym według mnie w dziesiątkę castingiem jest ten w ramach projektu Play Rocky. Jest to projekt, który przybliży nam powstawanie słynnego filmu Rocky, gdzie to w rolę Sylwestra Stallona wcielił się Anthony Ippolito, który no wygląda bardzo podobnie do młodego Stallona. Na razie Sylwester nie jest zaangażowany w produkcję, powstaje ona dla Amazon MGM i ma być pokazywana w kinach. Dostaliśmy też kilka nowych trailerów. Pierwszy do nowego wydania Robin Hooda, w którego wcielił się Connie Nielsen, a w obsadzie znajdziemy wyglądającego wiecznie tak samo dobrze Seana Beana. Pytanie tylko, jak długo jego postać przetrwa, bo coś mi mówi, że nie za długo. Będzie to 10-odcinkowy serial powstający dla platformy MGM+. No i mnie osobiście ten zwiastun jakoś specjalnie nie kupił. Dajcie znać w komentarzach, czy wy będziecie oglądać. Mamy też pierwszy trailer do kontynuacji fińskiego hitu sprzed lat, czyli Sisu. Jest to taki John Wick, który mówi jeszcze mniej niż John Wick i zamiast pistoletu ma kilof oraz w drugiej części, jak widzimy, również pieska. Dla przeciwników tytułowego bohatera malutka rada, pieska zostawcie lepiej w spokoju. Nową zapowiedź otrzymał też drugi sezon Fallouta, który całkiem szybko wraca do nas z nowymi odcinkami. A tę swoją premierę zaplanowaną mają na 17 grudnia tego roku na Amazon Prime. Czwartym trailerem będzie coś, co można określić jako szczęki, ale w trakcie wojny. I co ciekawe, inspiracją do produkcji mają być tutaj prawdziwe wydarzenia z 1942 roku. Co więcej, wykorzystano w filmie prawdziwego, ważącego pół tony mechatronika, którego później ekipa wspomoże animacją komputerową. No cóż, brzmi to obiecująco. Jeżeli czekaliście na spin-off Netflixowego Wiedźmina, możliwe, że znajdzie się tutaj garstka takich osób, no to mam dla was złe wieści. Otóż projekt The Rats, który miał opowiadać o grupie złodziei, którą Ciri poznała pod koniec trzeciego sezonu serialu, prawdopodobnie nigdy nie powstanie. Ale to nie tak, że nie powstawał, bo powstawał i to w bólach. Pracę na planie przerwano już 2 lata temu, w drugim miesiącu z 6 zaplanowanych na tę produkcję. 4 brakujące miesiące zwyczajnie porzucono w momencie, gdy do Netflixa trafił materiał nagrany przez pierwsze tygodnie na planie. I jak się okazuje, był on ponoć tak tragiczny, że wyglądało to gorzej niż Blood Origin, czyli jedyny aktorski spin-off Wiedźmina, jaki powstał, który ma całe 28% pozytywnych recenzji na Rotten Tomatoes. Także no, skoro Netflix uznał, że jest źle, to musiało być bardzo, bardzo źle. Pojawiło się też trochę ciekawych pogłosek i doniesień w temacie Nowych produkcji Marvela, a konkretnie Avengers Doomsday, które zapowiada się coraz ciekawiej. Otóż, jeśli wierzyć tym informacjom, w filmie zobaczymy Chrisa Evansa, który nie będzie wcielał się tylko w Kapitana Amerykę. Będą to cztery oddzielne role. Kapitan Ameryka, Nomad, zwykły Steve Rogers bez serum superżołnierza i Kapitan Ameryka z zebranymi kamieniami nieskończoności. A skoro mowa o kamieniach, to w filmie ma się też rzekomo pojawić król Thanos, czyli wersja Thanosa, która pokonała Avengers i zaczęła władać wszechświatem. Bonusowo dowiedzieliśmy się też, że być może czwarta część Deadpoola skupi się na Deadpoolu oraz Spider-Manie, co byłoby z pewnością bardzo ciekawym rozwiązaniem i być może pobiciem poprzeczki po Wolverinie. Chcielibyście zobaczyć coś takiego w kinach? Przypominam też o sprawdzeniu oferty HOLY z linku poniżej i użyciu kodu DAFUQ widocznego teraz na ekranie.